Maciej Stuhr, Katarzyna Błażejewska i patchworkowa rodzina. Tak się zaczęła ich historia. Maciej Stuhr i Katarzyna Błażejewska tworzą dziś udane małżeństwo i wychowują razem syna, Tadeusza. Ich wspólna historia zaczęła się podczas pracy. Co wiadomo o ich relacji? Maciej Stuhr, syn znanego aktora Jerzego Stuhra, od najmłodszych lat interesował się aktorstwem. W dzieciństwie często oglądał swojego ojca na scenie, co zainspirowało go do podążania tą samą ścieżką zawodową. Początkowo jednak wybrał inną drogę, kończąc ogólnokształcącą szkołę muzyczną i stopnia w klasie fortepianu oraz studia psychologiczne na Uniwersytecie Jagiellońskim. W 2003 roku ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Krakowie. Jego kariera filmowa obejmuje również role w popularnych polskich produkcjach, takich jak Fuks, Chłopaki nie płaczą, Poranek Kojota oraz Wesele. Wystąpił także w kontrowersyjnym Pokłosiu Władysława Pasikowskiego. Jego głos można usłyszeć w wielu animacjach dla dzieci. Tak poznali się Maciej Stuhr i Katarzyna Błażejewska. Para poznała się w pracy. W jednym z teatrów Katarzyna Błażejewska pracowała jako koordynatorka spektaklu. Maciej Stuhr wspominał kiedyś, że był to szalony czas w jego życiu, ze względu na ilość pracy, jaką wówczas wykonywał. To było ciekawe, bo jak się poznaliśmy, miałem największy w swoim życiu kociokwik, choć wiele ich bywało, a pani o tym wie najlepiej. Ale wtedy było wszystko, zagranica, teatry, kilka premier, seriale, filmy, radio, studenci. I tak funkcjonowaliśmy z Kasią przez pierwsze lata, że właściwie w ogóle nie było tematu, ile ja pracuję, gdzie pracuję i dlaczego, mówił w rozmowie z naszym portalem. Maciej Stuhr bardzo chroni swoją prywatność i nikt nie wiedział o jego zaręczynach i ślubie z Katarzyną. Przez przypadek zauważono, że aktor nosi obrączkę. Nie widziałem nigdy siebie w roli publicznego ślubu i publicznego wyrażania uczuć. Tyle rzeczy robię publicznie, że odczuwam bardzo głęboką potrzebę posiadania czegoś tylko dla siebie i dla swoich najbliższych i z tym się nigdy nie afiszuję. A jak to technicznie rozwiązać? Dla chcącego nic trudnego. Powiedział nam.
Patchworkowa rodzina Macieja Stuhra. Aktor ma dorosłą już córkę z pierwszego małżeństwa. Katarzyna Błażejewska wychowuje nastoletniego syna z poprzedniego związku. Para doczekała się także wspólnego dziecka, Tadeusza. Życie w patchworkowej rodzinie nie zawsze było łatwe. Staszek miał 2 lata, jak zaczęliśmy być z Maćkiem, więc dla niego życie w dwóch domach to normalność. Dla Matyldy, która była wówczas nastolatką w okresie buntu, na pewno było to trudniejsze, zdradziła Katarzyna Błażejewska w Dzień Dobry TVN. Maciej Stuhr przyznał, że relacje z córką nie zawsze były dobre. Jednak czas okazał się ich najlepszym sprzymierzeńcem i dziś są w stanie dogadać się znacznie lepiej, niż gdy aktor rozwodził się z matką Matyldy. Mam dorosłą córkę z pierwszego małżeństwa i różne były i pomiędzy nami perypetie. Trauma rozstania rodziców powodowała, że bardzo różnie się między nami działo. Czasami cudownie i w przyjaźni, a czasami okropnie darliśmy koty. Do dziś próbujemy sobie te relacje układać. Czasami trzeba je zresetować, niemal do zera, wyznał Stuhr Polityce.